Systemy SCADA, Supervisory Control and Data Acquisition, są używane do monitorowania, kontrolowania i zbierania danych z procesów przemysłowych w czasie rzeczywistym. Inżynier SCADA jest odpowiedzialny za projektowanie, wdrażanie, utrzymanie i optymalizację tych systemów. Integruje on różne technologie i dba o bezpieczeństwo procesów offshore. Jeżeli napotka jakiś problem, ma za zadanie znaleźć rozwiązanie i wdrożyć je do systemu. Takie rozwiązanie może mieć charakter zarówno cyfrowy, jak zmienienie ustawień, jak i fizyczny, wizyta na farmie wiatrowej i naprawa usterki. Ma również obowiązek spisać raport o rozwiązaniu i o tym, jak uniknąć awarii w przyszłości. Aby pełnić funkcję inżyniera SCADA, należy mieć wykształcenie wyższe, inżynierskie bądź magisterskie. Kierunki, które najbardziej pasują do zawodu, to informatyka, elektrotechnika, administracja. Umiejętnościami i kompetencjami przydatnymi w zawodzie są znajomość systemów SCADA, umiejętność programowania, zdolności komunikacyjne, umiejętności szybkiego rozwiązywania problemów, myślenie analityczne. Inżynier SCADA na co dzień posługuje się wieloma urządzeniami i programami do zbierania danych, które mogą nie mieć polskiej wersji językowej, i utrzymuje kontakt ze współpracownikami z różnych części świata, aby zapewnić bezpieczeństwo operacji offshore. Dlatego wymagana jest znajomość języka angielskiego na poziomie zaawansowanym oraz znajomość słownictwa technicznego. Codziennymi obowiązkami inżyniera SCADA są projektowanie i implementacja systemów SCADA, konfiguracja i programowanie tych systemów, optymalizacja rozwiązań, rozwiązywanie problemów z systemami SCADA, kontrola systemu antykorozyjnego ICCP, czyli Impressed Current Cathodic Protection, naprawa usterek, analiza danych, spotkania z klientami, pisanie raportów. W zawodzie można awansować ze stanowiska młodszego inżyniera na inżyniera oraz starszego inżyniera. Największymi wyzwaniami w zawodzie są znajdowanie błędów w dużych zbiorach danych i utrzymanie bezpieczeństwa cybernetycznego, czyli ochrona przed cyberatakami.
Mimo trudności, praca inżyniera SCADA jest ciekawym wyzwaniem wymagającym połączenia umiejętności technicznych, kreatywności oraz zdolności do rozwiązywania problemów. Inżynierowie SCADA są potrzebni w różnych sektorach, a jednym z nich jest przyszłościowa branża offshore. Jest to zawód, który rozwija się wraz z postępem technologii przemysłowej, oferując jednocześnie wiele możliwości kariery i satysfakcji zawodowej.